Spytaliśmy zawodników z Tczewa, jaki plan na wejście do oktagonu, jaki plan na walkę. To teraz pytanie na pierwszą walkę o godzinie 20. No dobrze, Michał, to w takim razie co planujesz? Jak planujesz zachowywać się w oktagonie?
Jak planuję zachować się w oktagonie? Nie wiem, na pewno będzie dużo agresji, no bo to jednak jest walka, tak? No i zrobię wszystko, żeby wygrać. No, taki mam plan. No i tyle.
Nic grubszego, nic bardziej ułożonego?
Nic, mamy jakiś tam plan taktyczny, ale nie będę jeszcze zdradzał. No, zobaczymy, co wyjdzie. Tak naprawdę po pierwszym ciosie się okaże, czy ten plan działa, czy nie.
Czyli jak będzie, tak będzie. Czy śledziłeś swojego przeciwnika, jego wcześniejsze walki?
Obczajałem, w sensie trenerzy obczajali jedną jakąś walkę. Ja staram się nie śledzić, żeby mi to jakoś nie weszło do głowy. Za bardzo po prostu wchodzę, biję się. To też jest jeszcze semi-pro, także nie ma co się nastawiać, czy się jakoś bardzo wygra, czy coś, tylko chodzi głównie o doświadczenie.
No dobra, to w takim razie to twoje doświadczenie. Myślisz, że gdzieś masz szansę mimo wszystko?
Myślę, że tak, to jest walka, wszystko może się zdarzyć. Naprawdę jeden cios może zdecydować. Także jak najbardziej. Czuję się, że wygram.
No dobra, czyli patrzymy, obserwujemy i później spotykamy się w tym samym miejscu po walce.
Tak jest.
Dobra, powodzenia.
Super, dziękuję bardzo.